Cześć wszystkim, z tej strony Maksym. Dzisiaj pokażę Wam poradnik do toporku lub zeskoku z kolan ze zwisu. Lecimy z tematem. Dobra, i na początku wytłumaczę Wam, czemu akurat taka nazwa, toporek. Wszystko jest spowodowane tym, że pozycja, w której się znajdujemy przed wykonaniem elementu, czyli zwis na kolanach, przypomina nam topór. Więc dlatego właśnie jest taka nazwa. Ok, dalej. Co musimy potrafić przed wykonaniem tego elementu? W zasadzie to nic, oprócz zwisu na kolanach. Przynajmniej 10 sekund. Tego będzie wystarczająco dla nauki tego elementu. Przed nauką tego elementu musimy zadbać o to, żeby miejsce, w którym będziecie się uczyć tego elementu, było bezpieczne. Czyli najlepiej mieć jakieś materace albo przynajmniej piasek. Tego będzie wystarczająco. Ten element jest jak najbardziej bezpieczny, żeby uczyć się go w warunkach ulicznych. Naukę rozpoczynamy od zwykłego zwisu na kolanach i powoli próbujemy się huśtać. Pamiętajcie, że przy tym ciało musi być napięte. Nie może być takiej sytuacji, że barki będą znajdować się za wysoko, a biodra za nisko. Wtedy stracicie cały pęd. Kolejnym krokiem będzie zwiększenie tego zamachu, aż do momentu, póki nie będziemy się znajdować pod kątem 45 stopni od pionu. Musimy jeszcze przynajmniej z 2-3 razy powtórzyć ten zamach, żeby upewnić się, że bujamy się dobrze. Dobra, no i dalej wykorzystujemy naszą ulubioną metodę street workouterską, czyli metoda prób i błędów. Przy tym jak się huśtamy z tyłu, prostujemy staw kolanowy i lądujemy na czworaka. Z każdą próbą staramy się zwiększyć zamach i coraz pewniej lądować na nogi.
Pamiętamy, że ręce zawsze muszą być nad głową w razie czego. Także pamiętajcie, żeby w ostatniej fazie, czyli już przed zeskokiem, nie skulić się, a tylko się wyprostować, odwrotnie. Trzeba otworzyć biodra i nawet trochę wygiąć się w lędźwiach. Wtedy na pewno zeskok będzie pewny i wylądujecie na nogi. Czas, za który nauczycie się ten element robić stabilnie, zależy od Was. To jest wszystko indywidualnie. Ktoś może potracić jeden trening i robić go już stabilnie od razu, a ktoś poświęci na to 5 treningów i jeszcze trzeba będzie trochę nad nim popracować. Właśnie, póki nie zapomniałem, bo założyłem nowe konto na Instagramie, więc zapraszam Was tam. Link będzie tutaj na górze. Toporek przede wszystkim jest najłatwiejszym zeskokiem w street workoutie i jest także bardzo fajnym ze względu na jego wariacyjność. Mam nadzieję, że poradnik był dla Was przydatny. Koniecznie napiszcie Waszą opinię o tym filmie. Także dajcie znać, na jakie tematy chcielibyście następne filmy. Trzymajcie się, życzę powodzenia w nauce i do następnego. Cześć!